Jak nasze przekonania potrafią zmieniać świat zewnętrzny? Można się mylić na dwa sposoby. Można wierzyć w to, co nie jest prawdą, lub można się wzbraniać przed wiarą w to, co jest prawdą. Soren Kierkegaard. Wzrastaliśmy ze świadomością, że jesteśmy oddzieleni od innych. To wywołuje nieuchronne poczucie izolacji i samotności. Wydaje się nam, że zdarzenia i sprawy dzieją się przypadkowo, że jesteśmy na nie skazani. Jesteśmy my i reszta świata. Ten obraz świata stał się dla nas tak oczywisty, że nie kwestionujemy go, chociaż nie jest nam z nim emocjonalnie dobrze. Z pewnością w naszym dotychczasowym życiu często utwierdzaliśmy się na długo w takiej opinii. Jednak w ostatnich latach odkrycia dokonane przez współczesną naukę zupełnie to zmieniły. Dziś wiemy, że sytuacja wygląda wręcz odwrotnie. Nie jesteśmy oddzieleni od siebie. Wszystko jest ze wszystkim powiązane i wpływa na siebie nawzajem. Ponieważ to odkrycie jest tak bardzo ważne dla strumienia energii naszego życzenia, chciałabym się nim zająć głębiej. Ta zmiana datuje się od 1995 roku, czyli od badań prowadzonych w Rosyjskiej Akademii Nauk pod kierownictwem Władimira Poponina i Piotra Gariajewa. Wyniki ich eksperymentów okazały się tak bardzo zaskakujące, że powtórzono je w USA i dopiero wtedy je opublikowano. Władimir Poponin i Piotr Gariajew chcieli zbadać zachowanie DNA pod wpływem najmniejszej cząstki światła, zwanej fotonem. W trakcie serii prowadzonych badań usunęli z cylindra całkowicie powietrze, wytwarzając próżnię. Wiemy jednak, że nawet w próżni nigdy nie panuje całkowita pustka. W każdej przestrzeni pozostają fotony, energia światła, które można przy pomocy specjalnych instrumentów stosunkowo dokładnie zmierzyć. Tak było i w tym eksperymencie. Początkowo wszystko przebiegło tak, jak tego oczekiwano. Fotony zachowywały się w próżni cylindra w sposób dość nieuporządkowany. Podczas następnego kroku dodano do cylindra próbkę ludzkiego DNA. I zdarzyło się coś bardzo zaskakującego. Fotony w obecności DNA jakby uporządkowały się.
DNA miało bezpośredni wpływ na fotony. Niewidzialna siła ułożyła fotony w regularne formy. Jedno stało się jasne. Ludzkie DNA ma bezpośredni wpływ na świat fizyczny. Tradycyjna fizyka nie znała czegoś takiego. Można powiedzieć więcej. Konwencjonalna fizyka czegoś takiego nawet nie przewidywała. Początkowo nie potrafiono wytłumaczyć, dlaczego fotony tak się zachowywały. Już sama obserwacja tego zjawiska była niezwykle ekscytująca, ale to, co zdarzyło się później, było po prostu rewolucją. Kiedy usunięto DNA z cylindra, sądzono, że nowo powstały układ fotonów zniknie, a fotony rozbiegną się w przestrzeni w sposób nieuporządkowany, tak jak to działo się wcześniej. Jednak zdarzyło się coś zupełnie przeciwnego. Fotony zachowywały się tak, jakby DNA wciąż było tam obecne i pozostawały nadal w nowo powstałym porządku. Próby wielokrotnie powtarzano, sprawdzano urządzenia i upewniano się, czy w cylindrze nie pozostało nic z DNA. Za każdym razem, gdy powtarzano eksperyment, efekt pozostawał taki sam. Fotony i DNA pozostawały ze sobą wciąż połączone, chociaż fizycznie je od siebie oddzielono. Choć fizycznie oddzielone były ze sobą nadal połączone przez pole, które fizyka kwantowa nazywa polem kwantowym. Pusta przestrzeń nie jest pustką, lecz polem, w którym poruszają się i przemieszczają w postaci fal miliardy informacji. Aby zrozumieć prawo rezonansu, ten eksperyment jest bardzo istotny. Wiele eksperymentów potwierdziło teorię, tworząc jej naukową podwalinę, że istnieje pole kwantowe, które łączy ze sobą wszystko. Szczególnie ważnym faktem w opisywanym wyżej eksperymencie jest to, że istnienie tej energii udowodniono po raz pierwszy doświadczalnie. To pole energetyczne łączące wszystko ze wszystkim miało już od dawna wiele określeń, w zależności od naukowca, który to pole badał. Pole kwantowe, boska matryca, pierwotna przyczyna, pole hologramu kwantowego. Szczególne w tym polu energetycznym jest to, że nie jest ono podobne do żadnej z dotychczas znanych form energii. Pole energetyczne, które zdaje się funkcjonować jak gęsto tkana sieć, stanowi pomost pomiędzy światem wewnętrznym a zewnętrznym.
Tak jak fale dźwiękowe potrzebują nośnika, powietrza, wysyłana przez nas energia przekonań i myśli potrzebuje również jakiegoś środka, aby przekazać ją dalej w świat. I temu służy pole kwantowe. To pole energetyczne umożliwia nam pozostawanie świadomie lub nieświadomie w kontakcie ze wszystkim i ze wszystkimi. Nie ma żadnego znaczenia, jak daleko jest od nas oddalony odbiorca, czy to nasz sąsiad, czy osoba, która znajduje się na drugiej półkuli. Wytworzone, wibrujące pole rezonansowe znajduje zawsze właściwą osobę, nawet jeśli ona o tym nie wie. Tak postąpiła na przykład Sabina. Połączyła się energetycznie poprzez energię swoich życzeń ze swoim przyszłym partnerem, chociaż on nie miał wtedy jeszcze pojęcia o jej istnieniu. Drogi Pierre, byłam w czerwcu tego roku na prowadzonym przez Ciebie we Frankfurcie seminarium i to, co dzieje się od tamtej chwili w moim życiu, z trudem potrafię opisać. Wiele formułowanych przeze mnie życzeń spełnia się raz za razem. Tylko pragnienie, które leżało mi najbardziej na sercu, a mianowicie chęć znalezienia partnera na całe życie, nie spotkało się z żadnym oddźwiękiem. Więc zdecydowałam się zgodnie z Twoimi radami być szczęśliwa najpierw sama ze sobą, pełna wdzięczności za wszystko, co posiadam. Na początku sierpnia pojechałam ze swoimi dziećmi na urlop. Fenomenalne, ale także i tu prawie już zapomniane życzenia spełniały się. Przyciągałam tylko miłe osoby, często także interesujące z punktu widzenia mojej pracy. Tylko facet kazał na siebie czekać. Postanowiłam przejść na tryb turbo, jeśli chodzi o afirmacje. Każdego poranka było to pół godziny zwięzłych stwierdzeń podczas ćwiczeń na cross-trenerze. I nagle stanął przede mną. Kiedy byłam na dyskotece i szłam do baru, podbiegł do mnie tylko po to, by mi powiedzieć, że koniecznie musi mnie poznać. W tym celu musiał co prawda czegoś się napić, by zdobyć się na odwagę, ale podobno już od kilku dni czekał na okazję, aby móc mnie zagadnąć. Właściwie nie wiedział, dlaczego mnie zagadnął, ale nie mógł inaczej. Coś go pchało do tego. Od pierwszej chwili pojawiło się niewiarygodne przyciąganie. Okazało się, że ten mężczyzna spełnia wszystkie życzenia z mojej listy życzeń i że mamy ze sobą wiele wspólnego. To niesamowite. Nie możemy już sobie wyobrazić życia bez siebie. Do tego doszła gotowość do dalszego wspólnego rozwoju, która jest zarówno we mnie, jak i w nim.
To życzenie dodałam specjalnie do listy życzeń dzięki Tobie po Twoim seminarium. Tak długo czekałam na spełnienie tego życzenia mojego serca, a teraz on po prostu jest. Zobaczymy się wkrótce na jednym z Twoich seminariów, ale tym razem zabiorę ze sobą kogoś jeszcze. Pozdrawiam, Sabina. Dlaczego zatem mamy czekać dłużej na spełnienie naszych życzeń płynących z serca, jeśli możemy energetycznie w sposób całkiem prosty i aktywny połączyć się ze swoimi celami? Sabina zaufała po prostu własnej sile myśli i utrzymywała swoje przekonanie w sercu, nie dopuszczając do siebie żadnych wątpliwości. Poprzez pole kwantowe możemy wejść w kontakt ze wszystkim i ze wszystkimi. Musimy tylko to uczynić. Prawo rezonansu zawsze mówi tak. Utwierdza cię zawsze w twojej wierze. Nie zaprzecza ci. Jeśli na przykład wierzysz, że twoje życie nic nie znaczy lub nie ma głębszego sensu, otrzymasz dokładnie tego potwierdzenie. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na głęboką, prawdziwą miłość, pieniądze, bogactwo duchowe i materialne, jeśli sądzisz, że twoje życie ma głęboki, wszechogarniający sens, potwierdzi się to dokładnie w twoim życiu, zgodnie z prawem rezonansu. Nic innego nie może urzeczywistnić się w twoim życiu. Energii jest zasadniczo obojętne, czy coś jest moralnie wartościowe, czy naganne. Czy coś jest dla ciebie pożyteczne, czy też przeszkadza ci to w życiu. Energia nie pyta o moralność i nie ocenia. Energia reaguje zawsze, zgodnie z wysyłanym przez ciebie impulsem.